Co on robi? On chyba czegoś tu szuka.
Ja mam coś dla niego. Dalej!
O, o. Kudłaty, ratuj!
Chcesz dorwać jego? Musisz pokonać najpierw mnie!
O, dzięki, że po mnie przyszedłeś, Kudłaty.
Zawsze, Scooby-Doo. Zawsze.
Tylko nie mów, że silnik znowu jest zepsuty.
Nie. Benzyna się skończyła. Biegniemy szybko do tej opuszczonej fabryki. Schowamy się za niebezpiecznymi maszynami.
Idziemy, gołąbki. Ach!